Mrożonki kiedyś były proste. Wkładałeś tackę do piekarnika, czekałeś 20 minut i dostawałeś coś, co w miarę przypominało jedzenie. Największa debata dotyczyła tego, czy kotlet mielony w środku to prawdziwe mięso, czy fantastyka naukowa. Te czasy minęły. Podczas gdy ty chwytasz z zamrażarki to, co akurat jest w promocji, niektóre marki serwują ci bomby sodowe udające obiad. Liczą na nostalgię i wygodę, żeby sprzedać produkty, które bardziej pasują do kosza niż do twojej kuchenki mikrofalowej. Dzisiaj przeanalizuję 10 produktów, 5 najgorszych i 5 najlepszych. Pokażę Ci składy i powiem wprost, co kupować, a czego unikać. Numer 5 na liście najgorszych to pizza Giuseppe od Dr. Oetker. Znajdziesz ją w każdym supermarkecie w Polsce. Biedronka, Lidl, Kaufland, Żabka. Marka Dr. Oetker kojarzy się z niemiecką jakością i wieloletnią tradycją. Na opakowaniu widzisz apetyczne zdjęcie pizzy z szynką i pieczarkami. W środku rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Sprawdźmy skład. Szynka w tej pizzy stanowi 8,4% całości. Czytaj dalej, co ta szynka zawiera. Mięso wieprzowe, woda, skrobia modyfikowana, sól, białko sojowe, glukoza, stabilizatory i przeciwutleniacze. Czyli szynka rozcieńczona wypełniaczami. Płacisz za mięso, dostajesz głównie wodę i skrobię. Wartości odżywcze na 100 gramów wyglądają tak: 230 kilokalorii, 9 gramów tłuszczu, z czego 4 gramy to tłuszcze nasycone, czyli te złe dla serca. Sól to 1 gram na 100 gramów, a cała pizza waży ponad 400 gramów. Zjadasz całą i masz prawie 4 gramy soli. Dzienne maksimum to 5 gramów. Jedna pizza i prawie cały limit na dzień zużyty. Na Ceneo średnia ocena to 3,5 gwiazdki. Użytkownicy piszą o gumowatym cieście i sztucznym smaku szynki. Kanał Testujemy Jedzenie na YouTube ocenił tę pizzę jako jedną z najsłabszych w swoim teście. Problem tkwi w modyfikowanej skrobi i niskiej zawartości mięsa. Pizza Giuseppe sprzedaje się dzięki marce Dr. Oetker i cenie 10 do 12 zł. Kupujesz logo, bo nazwa brzmi wiarygodnie. Za 12 zł zasługujesz na więcej niż pizzę z 8% mięsa i dużą ilością wypełniaczy. Numer 4 to panierowane schabowe z Biedronki. Produkt z linii gotowców tej sieci, często promowany jako szybki obiad dla całej rodziny. Cena atrakcyjna, opakowanie wygląda jak domowy kotlet. Skład mówi zupełnie co innego. 60% mięsa. Brzmi nieźle na pierwszy rzut oka. A co z pozostałymi 40%? Panierka z mąki pszennej, woda, olej roślinny, skrobia, sól, drożdże i przyprawy. Do tego stabilizatory jak fosforany sodu i cytryniany sodu, konserwanty, w tym azotyn sodu, wypełniacze jak białko sojowe. Lista składników jest dłuższa niż twoja lista zakupów na cały tydzień. Dietetyk Michał Wrzosek w artykule dla WP Kobieta nazwał te produkty skandalem. Ekspert, który przegląda składy produktów spożywczych na co dzień, użył słowa skandal. To powinno dać do myślenia. Fosforany sodu mogą obciążać nerki przy regularnym spożyciu. Azotyn sodu to substancja, przed którą WHO ostrzega w kontekście ryzyka raka jelita grubego. Jest w tych schabowych i nikt ci o tym głośno nie mówi.
Wartości odżywcze na 100 gramów to 250 kilokalorii, 15 gramów tłuszczu, z czego 5 gramów nasyconych, 20 gramów węglowodanów i 1,5 grama soli. Na forum Wizas użytkowniczki piszą, że smakuje jak guma i że jest pełno chemii. Na TikToku recenzje mówią o tłustym produkcie bez smaku po podsmażeniu. To opinie setek osób, które kupiły i spróbowały. 8 do 10 zł za 300 gramów produktu, który w 40% nie jest mięsem. Za te same pieniądze kupisz świeży schab i zrobisz panierowane kotlety w domu. Twoje kotlety będą w 100% mięsem i bez azotynu sodu. Numer 3 to Frosta Nasi Goreng. Teraz zaskoczenie, bo Frosta to generalnie dobra marka. Od 2019 roku oficjalnie nie używają konserwantów w swoich produktach. Kampanie reklamowe podkreślają naturalność i jakość składników. Większość produktów Frosty jest naprawdę w porządku. Nasi Goreng do nich nie należy. Azjatyckie danie z ryżem i kurczakiem. Na opakowaniu wygląda jak z dobrej restauracji. Sprawdźmy skład. Ryż gotowany stanowi 33%, marynowana pierś kurczaka 17%. Ta marynata zawiera kurczaka, sól, olej sojowy i dekstrozę. Dekstroza to cukier. W daniu głównym, które powinno być wytrawne, jest cukier. Wartości odżywcze na 100 gramów wyglądają nieźle. 102 kilokalorie, 2,4 g tłuszczu, 13,2 g węglowodanów i 6,1 g białka. Niskie kalorie, mało tłuszczu. Wygląda zdrowo, ale cukry to około 4 do 5 gramów na porcję. W daniu, które według nazwy powinno być wytrawnym azjatyckim ryżem z mięsem. To jak dodać łyżeczkę cukru do obiadu bez twojej wiedzy i zgody. Na portalu Frisco średnia ocena to 4 na 5. Smak jest w porządku. Ludzie chwalą aromat. Na Reddicie użytkownicy piszą, że jest smaczne, ale za słodkie. Dietetyk Vital krytykuje ten produkt za ukryte cukry i za smażkę. Jeśli unikasz cukru, masz insulinooporność albo po prostu nie chcesz słodzić swojego obiadu, to danie cię oszukuje. Wygląda zdrowo na opakowaniu, skład mówi co innego. Cena to około 12 zł za 500 gramów. Numer 2 to Hortex Makaron Bolognese. Hortex jako marka kojarzy się z mrożonymi owocami i warzywami. Polski producent z długą historią. Makaron z sosem mięsnym brzmi jak bezpieczny wybór na szybki obiad. Skład: makaron penne 35%, sos bolognese 35%. W sosie znajdują się pomidory, mięso wieprzowe, woda, koncentrat pomidorowy, warzywa jak seler, czosnek, cebula i marchew. Do tego cukier, olej rzepakowy, skrobia modyfikowana, aromat i przyprawy. Aromat. Samo słowo aromat, nie aromat naturalny, nie ekstrakt, nie zioła, po prostu aromat. Smak pochodzi z laboratorium. Bolognese to powinien być sos mięsny. Ile mięsa jest w tym produkcie? Hortex nie chwali się tym na opakowaniu. A wiesz, dlaczego firmy nie eksponują zawartości mięsa? Bo nie ma czym się chwalić. Wartości odżywcze na 100 gramów, 88 kilokalorii, 1,8 grama tłuszczu, węglowodany z cukrami i 3,6 grama białka. Na portalu Gazeta użytkownicy piszą, że da się zjeść, ale smak jest płaski. Ceneo pokazuje ocenę 3 na 5 gwiazdek, komentarze mówią o małej ilości mięsa i sztucznym posmaku. Da się zjeść. Czy to naprawdę standard, którego oczekujesz od obiadu? Za 9 zł za 450 gramów możesz ugotować prawdziwy makaron z sosem z puszki dobrych pomidorów i mielonego mięsa. Będzie smakował jak jedzenie, Nie jak laboratoryjny eksperyment z kategorii da się zjeść. Numer 1 na liście najgorszych to produkt, który mnie naprawdę zaskoczył. Marka wydaje się świetna, opakowanie krzyczy o naturalności i prostych składnikach. Marketing mówi o powrocie do tradycji i domowych smaków. Proste historie. Krem z białych warzyw. Patrzysz na skład i na początku wszystko wygląda świetnie. Warzywa 98%, kalafior, pietruszka, ziemniaki, seler. Fantastycznie. Potem smażona cebula z olejem rzepakowym, mąką pszenną i solą. W porządku. A potem grzanki. Te grzanki zawierają olej palmowy i emulgatory. Olej palmowy to tłuszcz, który Światowa Organizacja Zdrowia łączy z chorobami serca. Ten sam olej, którego produkcja przyczynia się do niszczenia lasów deszczowych w Azji. W produkcie, który ma być prosty i zdrowy. W zupie warzywnej, którą wybierasz, bo chcesz jeść lekko i naturalnie. Tłuszcze trans z oleju palmowego to jedne z najgorszych tłuszczy dla twojego organizmu. Podnoszą zły cholesterol LDL, obniżają dobry cholesterol HDL. Są ukryte w grzankach do zupy, która miała być lekka i naturalna. Wartości odżywcze samej zupy są dobre. 55 kilokalorii na 100 gramów, 0,5 grama tłuszczu, 6,2 grama węglowodanów. Te grzanki psują wszystko. Na Dietetyk Vital ocena jest dobra dla samych warzyw, ale olej palmowy w grzankach obniża całościową notę produktu. Na Ceneo użytkownicy dają 4 na 5 gwiazdek, ale piszą, że grzanki są tłuste. Dlaczego to numer 1, a nie pizza czy schabowe? Bo tamte produkty nie udają czegoś, czym nie są. Pizza to fast food i każdy to wie, kupując mrożoną pizzę. Schabowe z Biedronki to tani produkt i cena sugeruje kompromisy jakościowe. Proste historie buduje cały marketing na naturalności i prostocie. Udaje zdrowy produkt. To jest gorsze niż bycie po prostu złym produktem. To jest wprowadzanie w błąd konsumenta, który świadomie wybiera coś zdrowszego. Ironia jest taka, że warzywa w tej zupie są naprawdę dobre. Gdyby wyrzucili te grzanki z olejem palmowym, byłby to świetny produkt. Mógłbyś spokojnie dodać własne grzanki z pieczywa pełnoziarnistego. Ale nie wyrzucili tych grzanek i dlatego krem z białych warzyw ląduje na pierwszym miejscu listy produktów, których nie warto kupować. Cena to około 7 zł za 450 gramów. Dosyć narzekania, dosyć smutnych tacek i ukrytych składników. Czas na dobrą wiadomość. Istnieją mrożonki, które są naprawdę warte twoich pieniędzy. Produkty, które nie wstydzą się swojego składu. Smakują jak domowe jedzenie, albo nawet lepiej. Za chwilę pokażę Ci numer 1, mrożonkę, która smakuje jak z włoskiej restauracji. Zaczynamy od piątego miejsca najlepszych. Numer 5 to Hortex makaron ze szpinakiem. Ta sama firma, która produkuje słabe bolognese, potrafi też zrobić świetny produkt. Dowód na to, że w obrębie jednej marki jakość może się drastycznie różnić. Skład: makaron tagliatelle 35%, szpinak w sosie śmietankowym 26%, pieczarki, cebula i przyprawy. I tyle. Żadnych aromatów z laboratorium, żadnej modyfikowanej skrobi, żadnych wypełniaczy, naturalne składniki, które rozumiesz i rozpoznajesz. Wartości odżywcze na 100 gramów, 69 kilokalorii. Jeden z najlżejszych produktów w całej kategorii mrożonych dań gotowych. Tłuszcz to 1,3 grama. Idealne, jeśli liczysz kalorie albo jesz na diecie. Szpinak dostarcza witamin i minerałów, sos śmietankowy daje smak bez przesadnej ilości tłuszczu. Na portalu Testujemy Jedzenie produkt jest chwalony za świeżość po przygotowaniu. Ceneo pokazuje 4 na 5 gwiazdek. Użytkownicy doceniają prosty skład i dobry smak.
Cena to około 9 zł za 450 gramów. Wystarczy na lekki obiad. Podsmaż na patelni zamiast podgrzewać w mikrofali, smakuje jeszcze lepiej. Kilka minut dłużej i masz danie, które pachnie jak zrobione w domu. Numer 4 to Proste Historie Krupnik Polski. Tak, Proste Historie znowu. Tym razem na liście najlepszych. Ta sama marka potrafi zrobić źle i świetnie. Krupnik Polski należy do kategorii świetnie. Patrzę na etykietę. Warzywa to ziemniaki i marchew. Kasza jęczmienna stanowi 11%, koper. I to wszystko. Żadnych dodatków, żadnego oleju palmowego, żadnych emulgatorów, żadnych stabilizatorów, ani konserwantów, tylko jedzenie. Prawdziwe składniki, które twoja babcia by rozpoznała. Smakuje jak zupa od babci. To nie jest pusty slogan marketingowy. Na Facebooku Proste Historie użytkownicy piszą o domowym smaku i o tym, że przypomina im zupę jak u mamy. Na YouTube kucharze polecają ten produkt jako przykład dobrze zrobionej mrożonki. Wartości odżywcze 60 kilokalorii na 100 gramów. Błonnik z kaszy jęczmiennej wspomaga trawienie. Niski tłuszcz, niskie kalorie, wysoka wartość odżywcza. To jest definicja zdrowego jedzenia z zamrażarki. Cena to około 6 zł za 450 gramów. Tańsze niż kupienie wszystkich składników, żeby ugotować taką zupę samemu. Marchew, ziemniaki, kasza, koper, przyprawy. Policz, ile wydasz w sklepie i ile czasu zajmie ci gotowanie. Ten krupnik to uczciwa oferta. Numer 3 to Dr. Oetker Pizza Ristorante. Dr. Oetker był na liście najgorszych z pizzą Giuseppe. Ristorante to zupełnie inna kategoria produktu. Ta sama firma produkuje Tandetę i Premium jednocześnie. Różnica w jakości między tymi dwoma pizzami jest ogromna. Ristorante ma cienkie, chrupiące ciasto zamiast grubego i gumowatego jak w Giuseppe. Prawdziwa mozzarella i ser edamski zamiast serowych substytutów. Składniki, które rozpoznajesz na etykiecie bez chemicznego słownika. Wartości odżywcze na 100 gramów, 230 kilokalorii, 10 gramów tłuszczu i 25 gramów węglowodanów. Pizza to pizza i nigdy nie będzie dietetycznym posiłkiem. Ale Ristorante przynajmniej smakuje jak prawdziwa pizza, nie jak karton z sosem pomidorowym. Na Reddicie użytkownicy piszą, że jest znacznie lepsza niż Giuseppe. Ceneo pokazuje 4,5 gwiazdki. Różnica w smaku między tymi dwoma pizzami od tego samego producenta jest jak różnica między restauracją a stołówką. Cena to 12 zł za 340 gramów. Drożej niż Giuseppe. Za te dodatkowe złotówki dostajesz pizzę, która smakuje jak pizza. To jest ta różnica, za którą warto zapłacić. Numer 2 to Frosta Tagliatelle z łososiem. Frosta jako marka, która od 2019 roku oficjalnie nie używa konserwantów. W przypadku tagliatelle z łososiem ta obietnica jest w pełni dotrzymana. Skład: makaron szpinakowy 30%, filet łososia 14%, woda, pieczarki, szpinak, cebula, śmietanka, mleko, ser, olej słonecznikowy i przyprawy. Bez konserwantów. Łosoś pochodzi z certyfikowanych łowisk MSC. To oznacza zrównoważone połowy, które nie niszczą ekosystemu oceanów. To weryfikowalny standard, nie pusty marketing. Wartości odżywcze na 100 gramów.
100 kilokalorii, 3,6 g tłuszczu, 10,7 g węglowodanów i 5,5 g białka. Omega-3 z łososia to kwasy tłuszczowe, które są dobre dla serca i mózgu. Śmietanka i szpinak tworzą naturalny sos bez chemicznych dodatków. Na Frisco średnia ocena to 4,5 gwiazdki. Recenzje mówią o smaku jak z restauracji. Portal Dietetyk Vital poleca ten produkt za naturalność składników i wartości odżywcze. Cena to około 14 zł za 400 gramów. Taniej niż danie w barze rybnym czy restauracji z owocami morza. Za 14 zł dostajesz łososia z certyfikatem, makaron ze szpinakiem i sos śmietankowy. W restauracji za takie danie zapłacisz 35 do 50 zł. Numer 1 to mrożonka, która zmieniła moje podejście do mrożonej pizzy. Produkt, który udowadnia, że zamrażarka może dostarczyć restauracyjną jakość. Pizza Bufala z Lidla. Główny składnik to mozzarella di bufala DOP. DOP oznacza Denominazione di Origine Protetta. To włoski certyfikat, który gwarantuje, że ser pochodzi z konkretnego regionu Włoch i jest produkowany według tradycyjnej receptury. Prawdziwa mozzarella z mleka bawolego w mrożonce z dyskontu. Brzmi niewiarygodnie, ale tak właśnie jest. Skład: cienkie ciasto, prawdziwe pomidory, świeża bazylia i oliwa. Ten ser to clue programu. Kremowy, delikatny, z charakterystycznym smakiem, którego nie da się podrobić syntetycznymi zamiennikami. To nie jest pizza typu włoskiego. To jest włoska pizza w twojej zamrażarce. Wartości odżywcze na 100 gramów, 230 kilokalorii i 8,8 grama tłuszczu. Pizza to pizza i zawsze będzie kaloryczna, ale jeśli już jesz pizzę, niech to będzie pizza z prawdziwymi składnikami. Na YouTubie recenzje mówią, że smakuje jak z Włoch. Na Pepper średnia ocena to 4,8 na 5 gwiazdek. Reddit pełen jest postów o tym, że ta pizza to rewolucja w kategorii mrożonek. To opinie setek osób, które porównały ją z innymi produktami. Cena to 16 zł. Tak, najdroższa pizza na tej liście. Za 16 zł dostajesz pizzę, za którą w pizzerii zapłaciłbyś 45 do 60 zł. Pizza margherita z mozzarellą di bufala w dobrej restauracji to wydatek rzędu 50 zł i więcej. Tu masz tę samą jakość sera za 1/3 ceny. Lidl Pizza Bufala to dowód, że mrożonki mogą być świetne, że nie musisz wybierać między wygodą a jakością, że za 16 zł możesz zjeść jak we Włoszech, bez wychodzenia z domu i bez godziny czekania na dostawę.